dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Dzień dobry, kochani. Mam nadzieję, że obudziliście się w dobrych humorkach, bo ja czuję się wspaniale. I to za sprawą mojej przyjaciółki Ali, która podjęła dzisiaj bardzo mądrą i dojrzałą decyzję. Postanowiła trzymać się z daleka od gościa, który mógłby zniszczyć jej życie. Wiecie, Ala zazwyczaj nie ma hamulców w sprawach sercowych. Pamiętacie historię z Adrianem? No i teraz mogłoby się skończyć równie źle. Ala, zapomnij o Frodo. Nieważne, co do niego czujesz. Czasem nie warto iść za głosem serca.
No ale jak to nie przyszedł na spotkanie? Był umówiony z właścicielką w sprawie tej szkółki bokserskiej.
Ale ja nie wiem, czemu on nie przyszedł na spotkanie. Przecież ja go nawet nie znam. Nie wiem, kto to jest Frodo.
Dobra, dzięki.
Chodź na chwilę.
Sebastian jest zdziwiony, że Ala szuka Frodo, bo wie, że zdecydowała się z nim nie spotykać. Ma nadzieję, że dziewczyna rzeczywiście sobie odpuściła.
To jego sprawa.
No, niby tak, tylko że obiecałam, że mu pomogę, a on po prostu zawala spotkanie.
No, myślałem, że sobie go wybiłaś z głowy. Mela mówiła nawet o tym na vlogu.
No, dobra, no wybiłam, tylko nie będę udawała, że go nie znam, prawda? A poza tym obiecałam mu, że mu pomogę, więc...
Frodo da sobie radę bez ciebie, Ala. Lepiej trzymaj się od niego z daleka, bo jeszcze się w jakieś kłopoty wpakujesz.
Seba, ja wiem, że ty się o mnie martwisz, tylko czasem po prostu przesadzasz, no i trochę więcej zaufania, dobra? Co to? Co to? Spieprzaj stąd!
Łapcie go! Stój!
Wszystko okej?
Mhm, tak. Seba...
Jakiś koszmar.
To był Frodo, poznałaś go?
Nie, to nie był Frodo, na bank to nie był Frodo.
Na bank chciał się odegrać za to, że dałaś mu kosza.
Nie no, co ty? Przecież on by nie atakował mnie nożem. Zwariowałeś?
Przypomnij sobie, jak kiedyś cię potraktował. On się nie zmienił, Ala. Dzwonię na policję.
Nie, Jezus, to nie był Frodo, rozumiesz?
Boże, jaka ty jesteś naiwna. Chciałem zgłosić napad. Moja koleżanka została zaatakowana nożem. Podejrzewamy, kim był sprawca.
Nie, nie wiesz, kim był Frodo.
Nie, uciekł już. Nie, koleżance nic się nie stało. Dobrze. Poczekamy. Podaję adres.
Kasia jakiś czas temu postanowiła, że nie będzie się wtrącać w prywatne życie szefa. Nie zamierza znów pomagać mu rozwiązywać jego życiowych problemów.
Skończmy tę szopkę, po co się awanturować? To naprawdę nie ma sensu.
A może ja to lubię?
Kasia, po, proszę cię, pomóż mi, mam kłopot. Kasia, po, posłuchaj, po, czemu w tej dziewczynie do rozsądku? Ja już na, naprawdę tra- tracę cierpliwość. Proszę tu spocząć.
Słuchaj, Witek, ja nie będę się zajmowała twoimi laskami. Jedną już przerabiałam. Boże, i ty masz naprawdę fatalny gust.
Chyba ty!
Proszę, Kaśka, wracaj, to jest polecenie służbowe. Proszę usiąść.
Słuchaj, je jeżeli chcesz, to możesz mnie wylać. Ja na pewno nie będę poznawała twoich dziewczyn, sorry.
Ty jesteś zazdrosna?
Wiesz co, ty chyba śnisz.
Ale jak takie rzeczy można w ogóle namalować tutaj, napisać? W takim miejscu, nie?
Cześć, co tam? Czemu tak tu wszyscy stoicie?
Cześć, słuchaj, ominęła ci niezła awantura, popatrz.
To zrobiła ta laska Witka, co?
Laska Witka? A o kim ty mówisz w ogóle?
Tak, z którą kłóci się przed hotelem.
Nie no, co ty, przecież to chyba nie jest jego dziewczyna.
Nie, na, na pewno nie.
No właśnie.
To była jakaś wariatka, która wpadła do hotelu i zrobiła rozróbę.
Co wy gadacie, to to Witek jej nie zna?
No na sto procent nie.
O cholera, to trochę wtopiłam. Dobra, y, powiedzcie dziewczynom, żeby to zmyły, dobra? Bo to nie może tak tutaj być. O, y, Witek, słuchaj, bo ja cię chciałam bardzo przeprosić.
Musimy pogadać.
Tak, tak, bo wiesz, ja nie wiedziałam, że ty nie znasz tej dziewczyny, słyszysz? I mega mi jest głupio.
Dobra, w porządku, przeprosiny przyjęte, tylko następnym razem proszę cię, powstrzymaj się od komentowania mojego życia. Zwłaszcza, że jesteś niesprawiedliwa wobec mnie. Gdybyś wiedziała, z jaką dziewczyną się teraz umawiam, zmieniłabyś o mnie zdanie.
Ja po prostu myślałam, że chcesz mnie znowu wciągnąć w swoje prywatne życie, tak jak z tą dziewczyną u ciebie na mieszkaniu, pamiętasz?
Dobra, nie wracajmy do tego. Chcę, żebyś wiedziała, że teraz spotykam się z bardzo miłą, uprzejmą, porządną studentką medycyny.
Nie gadajmy o tym, co?
Jednak jesteś zazdrosna.
Nie.
Nie.
Nie. Po prostu mnie nie interesuje twoje życie.
Panie Witku?
Tak.
Ten pan od wina czeka.
Już idę. Na razie.
Hej.
Kasia, co się dzieje? O co się kłóciliście?
O nic.
No ale nie kłam, no przecież widzę. Coś jest między tobą i Witkiem?
Nie, nic pomiędzy nami nie ma.
Kasia, zakochałaś się?
Nie, Boże, to aż tak widać.
No, ja widzę.
Rafał, błagam cię, tylko nie mów nikomu, bo to jest taka beznadziejna sytuacja. Ja nawet tego Witka nie lubię, rozumiesz? No dobra, no może go lubię, ale i też nie lubię.
Słuchaj, teraz jestem na sto procent pewien, że się w nim zakochałaś.
Dobra, tylko nie mów nikomu i jak trzeba będzie, to ja się odkocham, dobra? No, wracaj do pracy. Cześć, Melka. Słuchaj, miałaś dzisiaj rację, mówiąc, że czasami nie warto słuchać serca. Powiedz mi, dlaczego my jesteśmy takie głupie i ciągnie nas do nieodpowiednich ludzi? Wiesz co, zawsze wydawało mi się, że ludzie się powinni dobierać tak, żeby, nie wiem, połączyło ich chociaż podobne podejście do życia. Sorry, <laughs> trochę przynudzam, ale Mela, mam problem i muszę z kimś o tym pogadać. Znajdziesz dla mnie czas?
Strasznie długo ta policja jedzie.
Sebastian jest pewny, że Alę zaatakował Frodo w zemście za to, że dała mu kosza. Jednak Ala zupełnie w to nie wierzy.
Jezus Maria, ty masz jakąś paranoję na jego punkcie.
A ty cały czas go bronisz. Uwierz, to jest zagrywka w jego stylu.
A co, pociął już jakąś laskę, bo nie chciała z nim chodzić, tak?
No nie, to znaczy nie wiem.
No właśnie. No to przestań gadać te swoje teorie spiskowe, bo nie masz na to żadnych dowodów.
Mam nóż. Zobaczymy, czy będą na nim jego odciski palców.
Co to za zgromadzenie? Jakiś strajk tancerzy, czy co?
Ale zaatakował jakiś koleś pod szkołą.
Jak to?
Czekamy na policję.
Ala nic ci nie zrobił?
Nie zbliżaj się do niej.
Ala nic ci nie jest?
No nie.
Niepotrzebna jej twoja troska.
Coś ty się mnie tak uczepił! Chcę pogadać z Alą.
Chyba twierdzi, że to ty mnie zaatakowałeś, bo chciałeś się na mnie odegrać.
Powaliło cię, gościu? Ala, chyba w to nie wierzysz.
Nie.
Zobaczymy, czy odciski palców będą na nożu. Policja już jedzie.
Ciebie już całkowicie popieprzyło. Chyba nie myślisz, że mógłbym zrobić krzywdę Ali.
Nie! Przecież ty jesteś chodzącym aniołem.
Nie, no zaraz ci...
Uspokójcie się, Sebastian. Ala, policja już przyjechała. Są przed szkołą w radiowozie, czekają na ciebie.
Policja? Ala, poczekaj. Słuchaj, ja nie chcę gadać z glinami, także się zmywam, ale złapię cię później, to pogadamy, opowiesz mi o wszystkim, okej?
No muszę już iść.
Chłopie, musimy pogadać.
Nie mamy o czym.
Mamy. Mi naprawdę zależy na Ali i wbij sobie to do tej zakutej pały.
Na szczęście ona nie chce mieć nic z tobą wspólnego.
Dobrze, może masz rację, ale nie pozwolę, żeby stała jej się krzywda. I ty też miej ją na oku.
Nie musisz mi tego mówić!
Kasia nie może uwierzyć, że zakochała się w szefie, który strasznie działa jej na nerwy.
Kasiu, pozwól na moment, może ty mi pomożesz.
Chce to ukryć i ma nadzieję, że szybko jej przejdzie.
Powiedz mi, gdzie w tym mieście można zjeść coś dobrego i posiedzieć w miłej atmosferze?
No jak to, no w naszej hotelowej restauracji, nie?
To wiem, ale nie umówię się na randkę w swoim hotelu, nie?
A, no widzisz, no to z planowaniem randki ci nie pomogę.
A, a Kasia jest o mnie zazdrosna, co?
Witek, prosiłam cię, żebyś nie żartował sobie w ten sposób w pracy, tak?
No dobrze, a, a kto mi zrobił karczemną awanturę przed hotelem? To już nie pamiętasz?
Przeprosiłam.
Poradzę sobie z tą randką, sam.
Nie wątpię.
A, gdyby coś ci wpadło do głowy, daj znać, okej?
Tak, e, i Witek, słuchaj, bo ja też bym chciała dzisiaj wcześniej wyjść.
Też masz randkę.
Mogę czy nie?
Możesz. Ja już wychodzę, więc też masz wolne. Na razie.
Super, na razie.
No ale wy jesteście razem śmieszni.
W jakim sensie?
No nie wiem, jakoś tak fajnie iskrzy pomiędzy wami.
Wiesz co, chyba ci się wydaje.
No ale nie obrażaj się, że ci tak powiedziałam. Po prostu widać, że Witek bardzo cię lubi.
Nie sądzę. Dobra, słuchaj, ja lecę i jakby co, to jestem pod telefonem, dobra?
Okej, jasne, pa.
Dzięki, pa.
Mela czeka na Kasię, która zapowiedziała, że potrzebuje wsparcia. Tymczasem Lena ma dziś kolejną randkę z internetowym znajomym i jest bardzo podekscytowana.
Jezus, Mela, sorry, no nie wiedziałam, że Kaśka przyjdzie bez zapowiedzi, no przecież nigdy tak nie robi.
No, sama jestem w szoku. Wczoraj Ala, dzisiaj Kasia, to nawet zwolniła się z pracy, żeby pogadać.
No co się stało?
Właśnie nie wiem, wydaje mi się, że chodzi o jakieś sprawy sercowe, bo miała taki dziwny głos na vlogu.
Aha. Powiesz mi, jak wrócę, dobra?
A ty z kim się umówiłaś? Co, kolejny niewypał w stylu jedna randka wystarczy, następny proszę?
Nie tym razem.
Po pierwsze, to już jest trzecia randka, a po drugie, pierwszy raz od czasu Oskara naprawdę pomyślałam, że coś z tego może być.
Boże, i ty dopiero teraz mi o tym mówisz?
No bo nie chciałam zapeszać.
No mów szybko, z kim się umówiłaś, no?
Powiem ci, jak wrócę, dobra? No, lecę.
No dobra, ale wtedy wypytam cię o wszystkie szczególiki.
Dobra.
No bardzo się cieszę, że wreszcie ktoś ci się spodobał, tylko daj mu szansę, błagam cię. Obiecujesz?
Tak, obiecuję. Dobra.
Mua.
Lecę.
To baw się dobrze.
Pa.
Pa.
Melka, na pewno nie chcesz niczego słodkiego? No bo jestem już pod kamienicą, no to mogę wejść do cukierni. <laughs> Dobra, no to już jestem. No To...
Kasia?
Witek, a co ty tu robisz?
A ty? Śledzisz mnie?
Ty chyba na głowę upadłeś.
Ja, ja, żartowałem, taka jakaś spięta jesteś.
Wiesz co, no to może po prostu zastanów się czasami nad poziomem swoich żartów.
A, ostra jak zwykle. Przyznam ci, że ci z tym do twarzy.
Cześć.
Cześć.
Hej.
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 To wy się znacie?
Tak. Czy, czy Kasia dla mnie pracuje? Znaczy w moim hotelu?
Aha, no bo Kasia to jest moja najlepsza przyjaciółka. A, aha, to, to Witek to jest ten twój szef, tak? O którym tyle mówiłaś.
Ugadywałyście mnie.
Mm, nie, no tylko troszkę, prawda, Kasia? Masz najlepszą menadżerkę na świecie, wiesz o tym.
Wiem, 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 podejrzewam, tak. A pamiętasz, jak ci dzisiaj mówiłem, że umawiam się ze studentką medycyny?
Hmm. E, dobra, słuchajcie, ja lecę, bo ja mam bardzo ważne spotkanie, także nie pogadamy. Cześć.
Cześć.
Wiesz co, Witek, zaczekaj na chwilkę. Kasia. Kasia.
Tak?
Co jest?
Co? Czemu zostawiłaś Witka? No przecież leć do niego.
Kasia, przecież widzę.
Co?
Dlaczego mówisz, że jesteś umówiona na jakieś ważne spotkanie? Przecież dobrze wiem, że idziesz do Meli, tak? Tam się tak śpieszysz?
Lenka, po, po prostu mam tylko gorszy dzień i się trochę spięłam. Leć do niego.
Przecież widzę, jak się zachowujesz.
Lenka, leć do Witka, bo jeszcze pomyślisz, że o nim gadamy. Pa.
Dlaczego się tak ciągle rozglądasz?
No, nie masz wrażenia, że ten koleś za nami jest jakiś taki podejrzany?
Nie, Ala wszedł do klatki. Będziesz miała teraz lekką paranoję, to jest normalne.
Wiem, Seba, tylko po prostu ja dopiero teraz zdawałam sobie sprawę z tego, że ten koleś mógł mnie zabić. Rozumiesz?
Zaraz się odstresujemy i ci przejdzie, zobaczysz.
No, tak myślisz, bo kurde, ja cały czas mam wrażenie, że ktoś mnie śledzi.
Ala, chodź tutaj. Nie bój się, przy mnie jesteś bezpieczna.
Dzięki.
Co jest, Ala?
Słyszysz?
Aluś, paranoję masz, chodź.
Zaczekaj, słyszysz?
Łap tę sukę! Uciekaj, uciekaj! Dawaj! Spadamy, już! Co, a co myślałaś, szmato? Że ci odpuszczę? Co się dzieje? Co jest? Ej, ty! Policja, hej! Gdzie są? Policzymy się jeszcze! Chodź, chodźcie! Dawaj, dawaj! Weź mnie!
Chodź! Chodźcie do domu, Jezu!
Dobra, Kaśka, dosyć tego, no. Mów, o co ci chodzi, bo jak nie, to cię sama do tego zmuszę. Odkąd przyszłaś, to wymieniłaś zaledwie dwa zdania, przecież chciałaś pogadać.
No ale ja właśnie nie wiem, jak to mam powiedzieć.
Normalnie, po ludzku, nie wiem, po polsku, jednym zdaniem. Mów. Kaśka, bo zaraz eksploduje się normalnie w kosmos. No mów. No.
No bo ja się chyba zakochałam w Witku.
Kaśka, wiem, mówiłaś mi o tym.
No tak, no ale nie wiedziałam o tym, że Witek się spotyka z Leną.
Co?
No.
Lenka spotyka się z Witkiem?
Tak. Spotkałam ich w kamienicy, jak szli na randkę.
No ja wiedziałam, że...
Ale jak już skumałam, rozumiesz, jak to wszystko działa i o co w tym wszystkim chodzi, to ja myślałam w ogóle, że zemdleję.
Wiem, Kasia. Ja nie wiedziałam, że oni się umówili razem.
No, Lenka też nie wiedziała, że Witek to ten Witek. Była tak samo zaskoczona jak i ja.
Że to okropne, no i co teraz?
Nie wiem, przecież to jest wszystko bez sensu.
Lenka, przecież miałaś być później. Co się stało?
Randka z Witkiem odwołana. To nie jest moja bajka.
Czemu nie podoba ci się?
Nie no, jest bardzo miły, ale ja cały czas myślę o Oskarze.
Lenka, ja ci muszę coś powiedzieć.
Ja chyba wiem co.
No bo ja cię okłamałam na ulicy, no. Bo ja chyba coś... Podoba mi się Witek. No i nawet chyba coś do niego czuję, no tylko nie chciałam ci tego mówić, żeby ci nie zepsuć randki.
No to na co czekasz?
Czekajcie, telefon. O, mama, czekajcie. Tak? O Jezu, cholera, zapomniałam, no. Dobra, mama, yy, już wracam, zaraz będę. No, no pa. Dziewczyny, ja muszę lecieć, bo mama dzisiaj ma kolację z Pawlakiem i muszę zostać z Julką. A jeszcze chętnie bym z wami chwilę pogadała.
Dobra, Kasiu, to leć.
Pa.
I ucałuj Julcie.
Dzięki. Dobra, jak coś, to jesteśmy w kontakcie. Pa!
Pa, Kasiu.
Pa!
Lenka, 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 poczekaj.
No znowu będzie wywiad.
Co to była za akcja? Co to była za akcja?
No co?
No godzinę temu mówisz, że Witek to jest zarąbisty koleś, że zapominasz o Oskarze, a teraz co mówisz, że, że co? Że on nie jest dla ciebie?
Mela, no sama widziałaś, jaka Kaśka była zadowolona, jak to powiedziała.
No dobra, ale ty przecież nie wiedziałaś, że ona kocha się w Witku.
Nie wiedziałam do teraz. Zrozumiałam to, jak zobaczyłam minę Kaśki, jak się dowiedziała o tym, że ja spotykam się z Witkiem.
No i co, zerwałaś z nim specjalnie dla Kasi?
Ona udawała, że niby wszystko jest okej, no ale kłamała. No Mela, co ja miałam zrobić?
No ale Lenka, przecież on tobie też się podoba, no.
No, no ale się nie zakochałam, no to przecież mogę sobie go odpuścić. Ja nie chcę, żeby Kaśka była nieszczęśliwa. Poza tym Mela, ja widziałam, jak on na nią patrzy. Naprawdę Kaśka mu się podoba.
Jesteś cudowna, wiesz?
No nie przesadzaj.
No, normalnie się wzruszyłam. Sebuś, wiesz co, to nie jest odpowiedni moment. No, jasne, jasne. Dobra, dzięki za informację. No hej. Lenka, zbieraj się, jedziemy.
No co się stało?
Adrian próbował porwać Alę.
Co? Przecież on jest w więzieniu.
No też myślałam, że siedzi w więzieniu, ale chyba go wypuścili, albo nie wiem, sam uciekł. Napadł na Alę. Musimy jechać do niej, ona jest w kompletnej rozsypce.
Ala jest wstrząśnięta napaścią Adriana. Miała nadzieję, że już go nigdy nie spotka. A teraz widzi, że ten będzie się mścił i nie ma zamiaru jej darować.
Jak się trzymasz?
Dobrze, że jesteście.
Powiedzcie mi, kto wypuścił tego idiotę z więzienia?
Ja też tego nie wiem.
Nie przejmuj się, kochanie, jesteśmy już z tobą.
To pewnie rodzice Ali otworzy. O, dzień dobry.
Słuchajcie, to jest niesamowite. Jak mogliście? Dałem wam szansę, a wy robicie następną rozróbę, tak? Sąsiedzi wszystko mi powiedzieli.
Ale zaraz proszę się uspokoić, my, my wszystko wytłumaczymy za chwilę.
Nie, ja nie chcę słuchać już żadnych tłumaczeń. Jutro macie się stąd wynieść. Jak nie, wyrzucę was.
Nie no, znowu.
Tak, znowu.
Znowu mamy bez powodu się wynieść. Mamy z panem podpisaną umowę.
Jaką umowę? Mam gdzieś tę umowę. Jutro możecie z nią iść do sądu, okej?
Ale przecież to nie jest nasza wina, że jacyś bandyci napadli na naszą koleżankę.
Szczerze? Mam to w dupie. Jutro macie się stąd wynieść, macie się spakować i nie chcę was więcej oglądać. Jutro.
Jestem beznadziejna, to wszystko przeze mnie.
Ale nie becz, to jest idiota, że przez taką akcję wywala nas z mieszkania. Bezczelnym matą.
Naprawdę musimy się wyprowadzić?
Krecik, czy ty w ogóle go słyszałeś? Mamy się stąd wynieść. Lepiej się pakuj. I w ogóle dzięki, Ala, super.
Możesz przestać, Małkowska?
Nie no, ona ma rację, gdyby nie ja, to by nikt was stąd nie wyrzucił.
Świetnie, że masz tego świadomość.
Nie przejmuj się, słońce. Wszystko się jakoś ułoży.
Wiem, że zrobiłam masę głupich rzeczy, ale dostaję za nie teraz po dupie. I bardzo dobrze, bo należało mi się. Naprawdę. I wszystko zniosę. Tylko dlaczego moi przyjaciele teraz mają przeze mnie kłopoty? To jest niesprawiedliwe.
Zatrzymaj się, człowieku!
Jezu, to jest Adrian!
Zatrzymajcie ich! Trzymajcie go! Do wszystkich patroli. Bierzemy go.
Spokój, nie pajacuj.
Adrian, właśnie ty...
Widzę. Bierzemy go na przesłuchanie. Państwa proszę z nami. Spokój, nie pajacuj.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.